Dwudziestodwuletnią posługę w naszej parafii. Dzięki Twojemu zaangażowaniu wiele się w, w ciągu tego czasu wydarzyło, zarówno w samej parafii, jak i w Zamarskach. Jednym z ważniejszych momentów w życiu naszej młodej wówczas parafii była peregrynacja kopii obrazu Matki Bożej Częstochowskiej. To Ty witałeś z nami Jasnogórską Panią na granicy naszej wioski i Ty prowadziłeś nasze modlitwy. Twoja bezpośredniość i otwartość na ludzi przyciągały na, na niedzielne msze święte w naszym kościele ludzi z całej okolicy. Wiele inicjatyw przez Ciebie wdrożonych autentycznie pobudziło życie naszej parafii. Wspomnijmy organizowane co roku konkursy śpiewania kolęd czy konkursy adwentowe dla dzieci, na przykład na temat kościołów drewnianych w naszej diecezji. Angażowały one nie tylko dzieci, ale całe rodziny i zapełniały nam wolny czas pożytecznymi i rozwijającymi działaniami, pozostawiając po sobie mnóstwo dobrych wspomnień. Zapisałeś się również w pamięci ówczesnych dzieci naszej parafii jako ksiądz energiczny, mający wiele pomysłów i chęci do działania. W ich wspomnieniach pozostały wyjazdy wakacyjne, olimpiady zimowe i letnie, rajdy rowerowe i wiele innych. Warto też wspomnieć o spotkaniach z ciekawymi ludźmi organizowanymi przez Ciebie w salce katechetycznej, chociażby takie jak z alpinistą Krzysztofem Wielickim, Celiną Kukuczką, Ignacym Nędzą czy Pawłem Małachowskim. Warto pamiętać, że chętnie pomagałeś potrzebującym. Pojawienie się jakiejkolwiek możliwości niesienia pomocy nie umykało Twojej uwadze. Każda impreza rajdowa była jednocześnie okazją do zbierania funduszy na osoby tego najbardziej potrzebujące, na przykład na operacje dzieci. To również Ty rozpocząłeś, rozpocząłeś zwyczaj oddawania darów ofiarnych parafian podczas nabożeństwa żniwnego dla Domu Dziecka w Cieszynie. Ta tradycja trwa do dnia dzisiejszego. Twoją inicjatywą było również zaproszenie wraz z rodzinami naszej parafii dzieci mieszkających w domach dziecka do spędzania świąt Bożego Narodzenia, świąt wielkanocnych w rodzinnej atmosferze naszych domów. Podobnych inicjatyw, zbiórek charytatywnych było wiele, chociażby takich jak Szlachetna Paczka, w której braliśmy udział kilka lat z rzędu. Przypomnijmy również, jak dobrze zająłeś się naszym zabytkowym kościołem. Na dzień dobry Twojej posługi w naszej parafii z, prezi- z prezbiterium naszego kościoła skradzione zostały dwa cenne obrazy. Od razu zorganizowałeś czuwania w kościele, aby uchronić go od dalszych aktów wandalizmu, a po szczęśliwym odzyskaniu i odrestaurowaniu obrazów zatroszczyłeś się o monitoring kościoła, co nie było wówczas powszechną praktyką.
Pamiętamy również o remoncie wieży, której konstrukcja groziła zawaleniem, a której remont przeprowadziłeś przy okazji poprawiając funkcjonalność i zachowując charakter drewnianej budowli. Wielu parafian pamięta, jak w uprzęży alpinistycznej osobiście konserwowałeś gonty na dachu kościoła. Warto również wspomnieć o pracach nad otoczeniem kościoła, chodnikiem oraz ogrodzeniem z kamienia, tak dobrze pasującym do charakteru naszej świątyni. Warto też wspomnieć o ministrantach i lektorach, których wielu przybyło w tym czasie i którymi się opiekowałeś. Pamiętają oni o tym, jak dbałeś o ich formację, o wspólnych wyjazdach, ogniskach i meczach piłki nożnej. Jednak ta najważniejsza Twoja posługa to posługa szafarza sakramentów świętych i kapłana, który prowadził nas do Boga. Dziękujemy Ci za chrzty święte, dzięki którym wiele dzieci mogło dołączyć do naszej wspólnoty parafialnej. Dziękujemy za przygotowanie dzieci do sakramentu Komunii Świętej oraz młodzieży do sakramentu bierzmowania. Dziękujemy za pobłogosławienie wielu małżonkom na ich wspólną, dalszą drogę życia. Dziękujemy za opiekę nad chorymi w naszej parafii, za to, że również oni byli zaopatrzeni w sakramenty. Dziękujemy za każdą odprawioną mszę świętą. W końcu dziękujemy też za tą dla wielu parafian ostatnią posługę, kiedy to towarzyszyłeś im, odprowadzając ich na cmentarz. Dziękujemy za Twoje poświęcenie dla nas. Pamiętamy, jak niemalże bezpośrednio po operacji stawałeś przy ołtarzu i cierpiący odprawiałeś mszę świętą. Jesteśmy wdzięczni za każdą rozmowę, dobre słowo, poświęcony dla nas czas. Jesteśmy wdzięczni za dwadzieścia dwa lata Twojego życia, które spędziłeś z, nas- z nami w naszej parafii. Pozostaniesz w naszych wspomnieniach i w naszych modlitwach. Z Bogiem.
By sobie głębiej uświadomić, że i nasze życie doczesne kiedyś przeminie i staniemy przed majestatem Boga. Świętej pamięci ksiądz Piotr Beczała przyjął święcenia kapłańskie trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku w katowickiej katedrze Chrystusa Króla z rąk ówczesnego ordynariusza diecezji śląskiej biskupa Damiana Zimonia.
Następnie w tymże roku został skierowany jako wikariusz do parafii Świętego Szczepana w Katowicach-Bogucicach, gdzie duszpasterzował do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa był wikarym parafii Narodzenia Świętego Jana Chrzciciela w Cieszynie Mnisztwie, by następnie w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery podjąć obowiązki administratora parafii Świętego Jana Nepomucena w Pogwizdowie. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem duszpasterzował w parafii Świętej Marii Magdaleny w Cieszynie, gdzie oprócz obowiązków wikariusza był odpowiedzialny za duszpasterstwo studentów. Od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego był administratorem tutejszej parafii, a następnie został jej proboszczem. Ostatnie lata jego pracy duszpasterskiej były nacechowane chorobą i cierpieniem. Dlatego w dwa tysiące dziewiętnastym roku poprosił ordynariusza naszej diecezji o zwolnienie go z obowiązków duszpasterskich i przeszedł na rentę. Istotną rolę w jego posługiwaniu duszpasterskim jeszcze jako wikarego odgrywała troska o dzieci. Organizował dzieciom z domu dziecka wypoczynek wakacyjny, prosząc parafian, aby mogły te dzieci przebywać w ich rodzinach. Jesienią zbierał płody rolne i zawoził do domu dziecka. Na pewno, drodzy parafianie, tak jak o tym wspomniał wasz przedstawiciel przed Najświętszą Ofiarą, pamiętacie świętej pamięci księdza Piotra, jak na linach obcinał drzewa wokół tutejszej świątyni, czy konserwował dach i jej, i jej ściany. Był po prostu zatroskany zarówno o powierzonych mu parafian, jak i o tę zabytkową i bardzo piękną świątynię. Swoje alpinistyczne umiejętności i zdolności wykorzystywał także pomagając w remontach wież innych kościołów. Był zakochany w górach i jaskiniach.
Wiel- jego wielką pasją były meteoryty. W swojej posłudze proboszczowskiej w Zamarskach nie zamykał się tylko na tutejszą parafię. Przez cały czas duszpasterzowania w tutejszej wspólnocie zawsze zapraszał mnie, abym wygłosił kazanie odpustowe, a ofiary wówczas przez was składane przeznaczał na budowę świątyni, którą wznoszę w Cieszynie Marklowicach. Panie Jezu, który nie pisałeś na komputerze, ale palcem po ziemi, wypisz na naszych sercach wdzięczną modlitwę, w której będziemy pamiętali o świętej pamięci księdzu Piotrze. Amen.